W tej katechezie będziemy mówili o tak zwanych małżeństwach mieszanych, czyli chodzi o takie małżeństwa, z których jedna strona jest katolicka, a druga niekatolicka. I tutaj należy rozróżnić rzeczywiście też jeszcze takie dwie kwestie, czyli jeżeli ta druga strona jest niekatolicka, to czy jest ochrzczona, czy jest nieochrzczona, tak? Czyli powiedzmy z jakiejś, może być innej religii, dajmy na to judaizm, islam, buddyzm, albo niewierzący też. I zasadniczo, jakby zaczynając tą katechezę, należy powiedzieć, Kościół nie pochwala i bardzo odradza wszelkich takich form małżeństwa. Żeby zawrzeć takowe małżeństwo, w wypadku, jeżeli jest ochrzczonym, to musi być zgoda biskupa katolickiego na takie małżeństwo. W wypadku, jeśli chodzi to o wyznawcę jakiejś religii niechrześcijańskiej albo niewierzącego, to musi być dyspensa od tego, to jest przeszkoda zasadniczo traktowana również w nowym prawie kanonicznym, które jest bardziej liberalne w tych kwestiach przeszkód małżeńskich, to jednak to jest przeszkoda. I Kościół jakby ani w jednym, ani w drugim wypadku nie zachęca i nie pochwala takowych małżeństw, ale no ze względu na ludzką słabość musi się na nie godzić, tak? Nie, kiedy jednak jest wola ze strony narzeczonych, żeby takowe małżeństwo zawrzeć, to Kościół oczywiście może się zgodzić, ale pod pewnymi warunkami. I o tych warunkach to jednak za chwilę jeszcze powiem. Ale powiem teraz, dlaczego Kościół tak stanowczo przeciwstawia się takim małżeństwom. Tak stanowczo odradza i zniechęca do takich małżeństw. Dlatego, że po pierwsze wiemy, że głównym celem małżeństwa to jest zrodzenie i wychowanie potomstwa. I oczywiście, jeżeli chodzi o zrodzenie potomstwa, to tutaj przeszkoda religii nie jakby w żaden sposób nie utrudnia. Natomiast jeżeli chodzi o wychowanie, to tu się pojawiają bardzo poważne przeszkody. Nawet jeżeli ta strona niekatolicka, dajmy na to, no, godzi się, niech tam będzie dziecko wychowywane po katolicku, ale sam fakt, że sama ta druga strona nie praktykuje, dajmy na to ojciec, nie wiadomo, jest na przykład, nie wiem, Żydem czy protestantem i do kościoła katolickiego nie chodzi, tak? Nie obchodzi świąt katolickich, nie uznaje jakby tych naszych dogmatów i tak dalej, i tak dalej. I może nie jest wrogo nastawiony do tego wszystkiego, nie zwalcza tych wszystkich rzeczy, ale kiedy dziecko widzi z jednej strony, nie wiem, matkę, która idzie do kościoła i prowadzi to dziecko, a tatusia, który w tym czasie, nie wiem, zostaje w domu, i nie wiem, sobie leży na kanapie i ogląda telewizję, no to jaki to jest przykład wychowania? Dziecko, które jeszcze rozumu do końca nie używa i ma teraz przed sobą, nie wiem, pójść na nabożeństwo, na którym no, dzieci najczęściej jeszcze się nudzą. To chyba że jest jakaś szczególna łaska Boża i jest to takie rzeczywiście mały mistyk, bo się też takie dzieci święte zdarzają, które z wielkim zapałem i pobożnością uczestniczą we mszach świętych czy w innych nabożeństwach, ale najczęściej no, to dla dziecka uczestnictwo w nabożeństwie jest pewnym trudem i teraz jakby miało, nie wiem, sobie grać w gry, oglądać tam sobie, nie wiem, coś w internecie czy w telewizji, a iść do kościoła, no to wtedy pojawia się pewien konflikt i rzeczywiście dziecko będzie się skłaniało powoli do tego, że no jak tata nie idzie, to ja też nie pójdę. Oczywiście to może być w drugą stronę, tata może być katolikiem, mama z kolei gdzieś tam powiedzmy być obojętna. Ale wyobraźmy sobie taką sytuację, kiedy jedna ta niekatolicka strona no nie jest tak jakby obojętna, czy tam pozwala na wychowanie, ale wręcz no, w jakiś tam sposób kontestuje prawdy katolickie, czy też no, próbuje to dziecko jednak przekonać do swojej wiary albo niewiary, tak? I teraz dziecko dostaje od jednej strony, od jednego rodzica prawdy katolickie, a od drugiego dostaje informację, że nie, to jest bzdura, że w to nie wierz, to tam, to nie jest tak, należy wierzyć tak, albo należy w ogóle porzucić wiarę. No to takie małe dziecko ma mętlik w głowie niesamowity, tak? Co ja mam zrobić? Mam wierzyć, czy mam nie wierzyć? Czy mam świętować dane święta, czy mam nie świętować danych świąt? I to wszystko staje się wtedy jakby taką bardzo niezręczną, znaczy też niedogodną sytuacją dla wychowania dziecka w sprawie tej najważniejszej, czyli jeżeli chodzi o wiarę katolicką. I wtedy rzeczywiście najczęściej te dzieci no, po prostu są indyferentne, nie wierzą ani w to, ani w tamto, bo to tak na dobrą sprawę ostatecznie pozostawiają sobie, jakby wszystko traktują no, tak względnie, że może jest, może nie ma, może jest Pan Bóg, może go nie ma, może tutaj powiedzmy Kościół katolicki ma rację, może Luter ma rację i tak dalej, i tak dalej. Jasne, że tutaj na tym podstawowym poziomie są te problemy chociażby tych takich najważniejszych świąt. Również takiego świętowania, jeżeli wyobraźmy sobie, no jednak trudno sobie wyobrazić, żeby Żyd albo muzułmanin świętował Boże Narodzenie albo Zmartwychwstanie Pańskie.
No i teraz jest ten, gromadzimy się przy stole. Oczywiście, że w wielu wypadkach niestety to ten stół wigilijny już nie ma wiele wspólnego z jakimś takim wymiarem religijnym, czy tam śniadanie wielkanocne również już tak naprawdę to często jest po prostu taki rytuał, ale nie, już nie ma jakiegoś wymiaru religijnego, ale w momencie, kiedy się pojawia osoba, która wprost kontestuje Boże Narodzenie czy Zmartwychwstanie Pańskie, no to wtedy no nie wypada nic mówić, tak? Bo to kogoś urazi, tak? Na zasadzie, nie wiem, tutaj tata nie wierzy w takie rzeczy, nie wiem, albo to tato uznaje za bluźnierstwo, że jest Syn Boży i teraz, no to my w takim układzie nic o tym nie mówimy, sobie zjemy takie, powiedzmy, śniadanie może, czy tam kolację lepszą, ale nie będziemy tutaj w żaden sposób wspominali tych religijnych spraw, no bo komuś to będzie jakoś ta przykro może z rodziny i siłą rzeczy jakby ta kwestia religijna spychana jest na boczny tor. Tutaj oczywiście mówię teraz bardziej o kwestiach wiary, dogmatu, ale też jeżeli chodzi o moralność. No, jednak religie się różnią co do moralności i to, co w Kościele katolickim jest niedozwolone, dajmy na to, może być dozwolone w protestantyzmie czy w jakiejś tam innej religii, tak? I teraz znowuż dziecko się pyta taty, pyta się mamy i może dostać jakby dwa sprzeczne komunikaty na temat tego, czy coś wolno robić, czy czegoś nie wolno robić. Więc tu jest ogromna, ogromna szkoda. Drugi tutaj powód, dla którego Kościół bardzo stanowczo odradza i nie zachęca do tego, żeby zakładać takie właśnie mieszane małżeństwa, to jest to, że nie ma tutaj prawdziwego zadowolenia i prawdziwego szczęścia. Bo przecież tak naprawdę to najwyższy poziom naszego szczęścia, on jest oparty na tym poziomie, czy to na tym fundamencie religijnym. Bo przecież małżonkowie są po to, żeby sobie nawzajem pomóc pójść do nieba. I jeżeli jakby tego nie czynimy, dajmy na to, nie, jeżeli dla żony mąż, a dla męża żona, no nie jest jakby tym obiektem zainteresowania w perspektywie zbawienia, że mi zależy na tym, żeby moja żona czy mój mąż poszedł do nieba i żebyśmy byli wiecznie szczęśliwi, no to tak naprawdę cóż mamy tutaj za taką prawdziwą radość czy szczęście tutaj doczesne, kiedy nie łączymy się na tym najważniejszym poziomie, na tym poziomie religijnym. Tutaj nasze drogi się rozchodzą, tak?
Jest wspólnota, nie wiem, stołu i łoża, ale tak naprawdę jeśli chodzi o przekonania, o wiarę, to tu jest jakby totalne rozejście się i wtedy rzeczywiście jakby bardzo szybko mijają te takie zauroczenia, takie zakochanie i potem się pojawia takie rozczarowanie, no tak, ale to przecież mój mąż zupełnie czego innego pragnie, albo moja żona zupełnie czego innego pragnie i zupełnie, zupełnie inne jakby tutaj te priorytety życiowe dla niej czy dla niego i co teraz wobec tego zrobić. Przecież my właściwie to tak naprawdę nie mamy specjalnie nawet o czym pogadać. Dalej, strona katolicka naraża się również na niebezpieczeństwo utraty wiary. W niektórych wypadkach jest ono bardzo mocno zarysowane. Jeżeli na przykład jakaś dziewczyna wychodzi za muzułmanina i co więcej daje się teraz, nie wiem, namówić, że wyjadą do jego ojczyzny, gdzieś tam powiedzmy jakichś tam krajów arabskich i że ona tam będzie żyła, no to musi się liczyć z tym, że i mąż, i cała tam jego rodzina uczynią wszystko możliwe i niemożliwe, żeby ona przyjęła islam. Po prostu. To będzie bardzo mocny nacisk i nawet jeżeli będzie taki mówił przed ślubem, że nie, jak najbardziej możesz być katoliczką i wszystko, to prawdopodobnie, to duże prawdopodobieństwo, że w momencie, kiedy zawrą małżeństwo, a co więcej wyjadą powiedzmy do jego ojczyzny, no to szanse na to, żeby została dalej przy swojej wierze, są minimalne. Ale również oczywiście nie tylko w tak drastycznych przypadkach jest to niebezpieczeństwo. Nieraz jest tak, że jeżeli powiedzmy ktoś wychodzi czy się żeni z osobą innego wyznania i taką powiedzmy zaangażowaną religijnie, no to często przez takie zauroczenie daną osobą zaczyna się po prostu zgłębiać, a ona będzie zachęcała, ta druga strona do tego, żeby tu poznać moją wiarę, moje jakieś tam powiedzmy obyczaje i tak dalej, i tak dalej, moją tradycję religijną. I potem w pewnym momencie jest oczywiście presja, no i być może rzeczywiście byłoby nam lepiej, żeby jednak wyznawać jedną wiarę, no i nieraz jest tak, że ktoś po prostu pozostawia swoją religię i przyjmuje jakąś fałszywą religię tylko i wyłącznie dlatego, że kocha daną osobę i teraz no i po prostu chce, żeby tutaj też na tym poziomie wszystko też było, jakby wszystko ich łączyło.
Gdzie w naszych czasach to niebezpieczeństwo jest o tyle większe, dlatego że istnieje jakby w naszych umysłach zasiany taki relatywizm religijny. W sumie to tak naprawdę ważne, żebyś był dobrym człowiekiem, a czy tam wierzysz w taki zbiór dogmatów, czy w taki zbiór dogmatów, to już nie jest takie ważne. Dlatego też ludziom jest teraz łatwiej wyprzeć się swojej wiary i przyjąć jakąś inną religię, bo a to tam w sumie ważne, żebym był dobrym człowiekiem, żebym nikogo nie krzywdził, a tam czy to w to wierzę, czy nie wierzę, to tam jest kwestia, zwłaszcza żeby to była, dajmy na to jeszcze jakaś tam odmiana, tak zwana odmiana chrześcijaństwa, tak, no nie będę wierzył tam na przykład, nie wiem, w niepokalane poczęcie, czy w niebowzięcie Matki Bożej, czy w te dogmaty papieskie, ale wierzę, że Syn Boży stał się człowiekiem, wierzę w Trójcę, no to w sumie to to samo, tylko troszkę inaczej. I zobaczcie, jak na przykład, to może nie jest związane z małżeństwem, ale przecież na przykład Wielką Sobotę niedawno pewien taki tam dominikanin ogłosił, że przechodzi do luterańskiego kościoła, powiedzmy tam, powiedzmy tej wspólnoty, tak? I jakby no ksiądz, który skończył jakieś tam seminarium, nie wiem, no coś jednak, coś tam chyba wiedział, tak? I w tym momencie jakby dla niego nie jest problem, bo on miał problem, że go tam jakoś nie wysłuchali, nie zrozumieli, nie pomogli w tych kwestiach molestowania i teraz jakby w całym swoim tym po prostu on stwierdza, to on sobie pójdzie, bo tam będzie teraz lepsza wspólnota i tam go zrozumieją i teraz to, że zdradza wiarę katolicką, zdradza szereg dogmatów, no to już jakby dla niego to nie jest żaden problem. Jakby nie myśli w kategoriach, że przez to się po prostu potępi. Tak naprawdę trzeba wierzyć w pełnię wszystkie dogmaty, a nie tylko, że w jakiś tam zakres, tak, że coś tam wierzę, w coś nie wierzę. Tak? Jeżeli odrzucam chociażby jeden dogmat świadomie, dobrowolnie, no to w tym momencie narażam siebie na wieczne potępienie. Więc to mamy tutaj kolejną przeszkodę czy problem. I oczywiście też strona niekatolicka, mając inną moralność, inne pojęcie małżeństwa, nierozerwalności małżeństwa na przykład, może w każdej chwili odejść. Wyobraźmy sobie tak, no nie ma problemu, żeby muzułmanin, czy Żyd, czy protestant się rozwiódł ze swoją żoną, czy żona zostawiła swojego męża. W ich religiach jest to zupełnie, może nie to, że naturalne, ale tak się dzieje, tak? To takie rzeczy się praktykuje, są rozwody oficjalnie, to jakby w ramach ich systemów religijnych i teraz taki ktoś może oczywiście przy spisywaniu protokołów przedślubnych mówić, że tak, on tutaj chce i w ogóle respektuje katolickie podejście, ale potem powie, no, sumienie mu nie będzie wyrzucało, przecież to mieści się w moim zestawie wierzeń, tak? Znudziła mi się ta kobieta albo znudził mi się ten ten mężczyzna, no to zabieram się i idę, tak? Jakby nie mam żadnej jakiejś tam, powiedzmy, sankcji religijnej z tego tytułu, bo w mojej religii jest to dozwolone, tak? Więc zobaczcie, jakie to jest kolejne ryzyko. No i czasami rzeczywiście są ludzie naiwni, częściej kobiety są naiwne, ale też i mężczyźni nieraz, że no tak, no to ja rozumiem, to wszystko rozumiem, te wszystkie zastrzeżenia, ale na pewno on mnie tak kocha, czy ona mnie tak kocha, że to na pewno nam się wszystko ułoży i ta druga strona też przyjmie wiarę katolicką i wszystko będzie pięknie i tak dalej, i tak dalej. I potem się okazuje, że po ślubie, że przed ślubem nie było w ogóle zainteresowania przyjęciem wiary, kiedy może tam jeszcze było niebezpieczeństwo, że utracę tą ukochaną osobę, że jakby tutaj, to po ślubie, kiedy już jest wszystko załatwione, wszelkie formalności, tej woli w ogóle nie ma. I tutaj to, co mówiłem o, nie wiem, o protestantach i jakichś tam innych, powiedzmy, religiach, <clears throat> należy też powiedzieć o Kościele Nowego Adwentu. I ja zdaję sobie sprawę, że dla młodych ludzi to jest duży problem teraz znaleźć żonę w tradycji czy męża w tradycji. Zdaję sobie sprawę. Nie jest łatwo, bo ta populacja jest mała i teraz weź to znaleźć sobie. Ale też myślcie o tym, co będzie, jeżeli powiedzmy sobie znajduję jakąś, powiedzmy, tą ukochaną osobę, która totalnie nie podziela moich, jest powiedzmy, dajmy na to, nie wiem, należy do tam odnowy w Duchu Świętym, neokatechumenatu, czy tam jakiejś oazy, czy cokolwiek i nie wiem, i po prostu jest zachwycona, nie wiem, nauczaniem Jana Pawła II, czy tam jakieś innymi rzeczami i teraz, no i co? I co teraz? No najpierw gdzie ślub? A potem, a co po ślubie? To gdzie będziemy chodzić na mszę? Raz tu, raz tam? Gdzie będziemy chrzcili nasze dzieci? Gdzie poślemy dzieci do pierwszej komunii? Gdzie dzieci będą pobierały katechezę? Czy to jednak w tradycji, czy w modernistycznym tym systemie nauczania? No to są wszystko takie bardzo poważne rzeczy. Jeżeli tych rzeczy nie mamy poukładanych przed ślubem, no to potem pojawiają się kłótnie, problemy, naprawdę. I człowiek wtedy staje przed takimi dylematami, bo ktoś ode mnie żąda, żebym łamał sumienie, ponieważ jak ze mną nie pójdziesz, to mnie nie kochasz i tak dalej, i tak dalej. I co wtedy? Dużo jest nieszczęść z tego tytułu. Znaczy, jeżeli jest po prostu małżeństwo rozbite, znaczy nieraz jest tak, że ktoś już po ślubie się nawraca i to jest jakby inna sytuacja, ale jeżeli gdzieś przed ślubem zawiera się świadomie takie to naprawdę trzeba się zastanowić, czy to jest mądre.
Ja nie mówię, że jak się znajdzie, powiedzmy, żonę czy męża w tradycji, to już nie będzie żadnych problemów. Ja mówię o problemach tych wynikających z różnicy wiary. No, te problemy, które są takie ludzkie, to jest taki zupełnie inna para kaloszy i tutaj są, gdzie są ludzie, tam są problemy. I teraz <clears throat> pod jakimi warunkami Kościół zgadza się na takie małżeństwa, tak niebezpieczne małżeństwa? Po pierwsze, oboje małżonkowie muszą przyrzec, że wychowają wszystkie swoje dzieci w wierze katolickiej. To jest wymagane. Kościół Nowego Adwentu, wiem, że tam jakieś teraz, wiem, słyszałem, że jakieś tam były ruchy, żeby jednak takiej klauzuli nie było i że to teraz, ale no, Kościół katolicki wymaga tego bardzo stanowczo. Jeżeli chcecie mieć małżeństwo katolickie, to musi być ta deklaracja bardzo wyraźna, jasna, że dzieci będą wszystkie dzieci. Nie na zasadzie takiej, że nie wiem, chłopcy w wierze katolickiej, dziewczynki na przykład w islamie, czy tam powiedzmy innym ten, czy albo co drugie dziecko tu, a drugie tam, nie wchodzi w grę. Wszystkie dzieci mają być wychowane i to musi złożyć strona katolicka taką przysięgę wobec Pana Boga i strona niekatolicka też musi taką przysięgę złożyć. I jeżeli mamy taki ten, no to oczywiście to jest przysięga. I jak tam ludzie traktują te przysięgi, no to różnie bywa. Niektórzy traktują bardzo poważnie, niektórzy traktują tak sobie. Trzeba, to przysięgnę, tak? No to jest niestety też problem przy różnych małżeństwach, przy spisywaniu protokołów, gdzie tam powiedzmy ludzie potrafią, tak, wiem, że co trzeba odpowiedzieć, to księdzu odpowiem tak, żeby nie było problemów, bo jak powiem na przykład, że nie chcę mieć potomstwa, no to ksiądz nam ślubu nie udzieli, no to odpowiem tak, tak, nie? Ale i jakby tu takie krzywoprzysięstwo czasami już na ludziach nie robi wrażenia, tak? Bo trzeba, proszę bardzo, skłamię, tutaj tego przysięgnę fałszywie, nie ma problemu. Więc no, jest problem, ale cóż, no, to przynajmniej tyle Kościół musi wymagać i wymaga. Dalej, na tym nie koniec tych wymagań, które Kościół stawia przy zawieraniu takich małżeństw. Drugie wymaganie to jest takie, że katolicka strona musi przyrzec, że będzie się starać skłonić drugą stronę do poznania i przyjęcia prawdziwej wiary. Tutaj oczywiście to skłonienie nie polega na tym, że siłą, zwłaszcza, że to jakby mężczyzna teraz żonę z siłą na przykład zaciągnie do kościoła i tam im powie księdzu chrzci ją i ten, i tam się, o ty się nie odzywaj, bo ja tutaj decyduję, masz być ochrzczona i teraz w ten. To tak nie działa. Nie? Natomiast oczywiście Kościół zobowiązuje katolicką stronę do tego, żeby na ile to jest możliwe, starała się o nawrócenie tej niekatolickiej strony na wiarę katolicką. W jaki sposób? Przede wszystkim przez modlitwę, przez umartwienie, ofiarę. A oczywiście, jeżeli chodzi o pewne jakieś takie wprost jakieś lekcje katechizmu, to o tyle, o ile się ten da, bo to jest tak, że nic na siłę się nie da, ale nie można sobie powiedzieć, no w sumie nieważne, jesteś protestantem, bądź protestantem, czy tam Żydem, bądź Żydem, nie ma problemu, to jest nieistotne. Tak, to nie, taki indyferentyzm religijny jest zupełnie niedopuszczalny, więc tutaj musi być jasno, że ta katolicka strona deklaruje, że dołoży starań, by pomóc tej drugiej stronie przyjąć wiarę katolicką. I rzeczywiście no, mamy jakieś tam w historii Kościoła przykłady, kiedy zwłaszcza właśnie pobożne, dobre chrześcijańskie żony potrafiły nawrócić chociażby właśnie swoich mężów. Takim przykładem jest na przykład król Chlodwig, król Franków. Nawrócił się między innymi dzięki wpływowi swojej żony. No i trzecia sprawa to jest ta, że Kościół żąda, żeby strona niekatolicka przyrzekła, że pozwoli stronie katolickiej żyć bez przeszkody według swojej religii. To tu musi jasno zabrzmieć ze strony tego, powiedzmy, tej niekatolickiej, że zgadzam się, żeby dana osoba w pełni praktykowała swoją wiarę według zwyczajów, obrzędów religii katolickiej. Że teraz nie może na przykład, dajmy na to, nie wiem, strona z tej nowej neokatolickiej religii na przykład żądać, nie, nie, ale musisz co drugi dzień chodzić ze mną teraz na nowus, tak? Powiedzmy, możesz tam co drugi tydzień chodzić tam do siebie, do kaplicy, ale co drugi tydzień musisz chodzić do nas. Nie. Nie, tutaj nie może być takiego żądania, musi być, gdyby to rzeczywiście na przykład taka para, powiedzmy, nowusowo-tradycyjna u nas przygotowywała się do małżeństwa, to bym żądał takiej przysięgi, tak? Że tej katolickiej stronie nie będzie przeszkadzać w praktykowaniu wiary w tradycyjnych formach, w miejscu, gdzie ta osoba uważa, że należy praktykować, tak? Że nie może tutaj być takiego szantażu, bo jak mnie nie to mnie nie kochasz, bo jak nie idziesz ze mną i tak dalej, musisz tutaj chodzić i tu, i tam, i tak dalej, i tak dalej. To nie. Więc I oczywiście, tak jak wspomniałem, tutaj w tych wypadku różnicy religii, jeśli to potrzeba zwrócić się tak czy inaczej do biskupa, w jednym wypadku o zgodę na takie małżeństwo, jeżeli to jest z kimś ochrzczonym, ale nie katolikiem, a w wypadku, jeżeli to jest jakiś poganin, czy Żyd, czy niewierzący, to wprost o dyspensę i żeby móc takie małżeństwo zawrzeć. Natomiast zaciągają karę ci katolicy, którzy zawierają bez zgody własnego ordynariusza małżeństwo w jakiejś wspólnocie religijnej niekatolickiej. Dajmy na to tak, nie wiem, poznała dziewczyna prawosławnego i to stwierdza, a tam macie pięknie w cerkwi, piękne nabożeństwa, to zawrzemy tam i po prostu tylko załatwiają to wszystko w cerkwi, nie uzyskują zgody, czy też jakby tej dyspensy od formy kanonicznej katolickiej, od swojego biskupa, to wtedy zaciągają tutaj poważną winę i rzeczywiście tu trzeba wtedy zwrócić się do biskupa o to, żeby móc dalej praktykować sakramenty, to trzeba się zwrócić do biskupa o dyspensę, o zwolnienie z tej kary za zawarcie tego małżeństwa poza Kościołem katolickim bez ówczesnej dyspensy od formy kanonicznej.